Joanna Kwiatkowska z tej strony. Ja kontaktuję do Pana w sprawie Pana rejestracji na naszej platformie inwestycyjnej. Przypomina Pan?
Oskar Bayer z tej strony, odzwaniam do pana z powodu rejestracji na naszej platformie 10K.
Grzegorz Jakubowski z tej strony, od właśnie projektu Formuła Bogactwa, którym pan się zainteresował.
Jestem menedżerem konta inwestorskiego. Pomagam zasilić, aktywować konto, żeby rozpocząć współpracę z nami.
Współpraca nasza to tylko i wyłącznie ja tutaj jestem dla pomocy, żeby panu dokładnie wytłumaczyć, na czym to wszystko polega.
Ja odzwaniam, żeby właśnie wytłumaczyć wszystko panu, tak, o co tutaj chodzi, no i oczywiście pomóc w rozpoczęciu współpracy.
No i pomóc panu z aktywacją konta handlowego.
Więc może ma pan jakieś pytanie, więc proszę śmiało.
Może pan zadać sporo pytań, na wszystko panu odpowiem. Po raz pierwszy pan się zarejestrował, czy wcześniej pan miał doświadczenie w tej branży?
Chciałbym zapytać, czy pan posiada jakiekolwiek doświadczenia, tak, może pan gdziekolwiek inwestował już, może handlował pan na rynkach światowych samodzielnie, albo tam przy pomocy jakiegokolwiek prywatnego maklera oraz biura maklerskiego.
Tak naprawdę tutaj jest możliwość zarabiać za pomocą oprogramowania TeslaX. Wszystko za Pana dokonuje oprogramowanie w jak najskuteczniejszy sposób. Ja tylko i wyłącznie jestem od tego, żeby przekazać informacje, pomóc zasilić konto inwestorskie.
Panie Janie, przede wszystkim pan będzie miał swojego eksperta giełdowego. Polecam oczywiście panu pracować przez eksperta giełdowego, tak, który posiada więcej 15 lat doświadczenia. On będzie pana prowadził, będzie pana szkolił, najgłówniejszy patrzył, żeby wszystko pan dokonał w bezpiecznym sposobie. Panie Janie, ogólnie pan nie zorientuje, czyli z ekspertem giełdowym, tak, w jakich godzinach ewentualnie może pan się kontaktować.
Właśnie jaki jest powód po prostu, że przestał pan współpracować z tamtą firmą? Ja tylko tak z ciekawości pytam. Możemy normalnie wystartować z trzech pakietów, tak, według regulaminu. Czyli najwyższy pakiet wynosi 2,5 tysiąca złotych, średni pakiet 1,5 tysiąca złotych i kwota minimalna, czyli 200 euro. Z jakiej by kwoty byłby pan przygotowany, tak, rozpocząć?
My pobieramy swoją prowizję tylko w momencie, kiedy pan wypłaca swoje dochody, tak?
Będzie pan zarabiać, no powiedzmy, od 80 do 120 zł, tak? My gwarantujemy 75% udanych transakcji. Zyski zawsze wahają się od 9 do 15%.
Pan ma problem z psychiką.
Panie Ryszardzie, jakie pan ma dowody, że ja pracuję w firmie oszustwie? Czy ja coś wymagałam od pana? Czy ja coś prosiłam panu, nie wiem, zainwestować lub cokolwiek, panie Ryszardzie?
Nie, to tak to nie działa, panie Janie. No szczerze mówiąc, pan by w to nie uwierzył. No pan jest mądrą osobą. Jeżeli kiedykolwiek pan uwierzy w to...
Jeżeli pani mi nie wierzy, to ja mogę pani po prostu wytłumaczyć, na czym tutaj wszystko to polega, tak żeby pani uwierzyła, że odzwaniam z firmy pixpal.com.
Jeżeli pan tutaj się zarejestrował z celem, żeby sprawdzić, czy to jest oszustwo, to nie jest oszustwo i na tym może być koniec, tak?
Czy ja w jakikolwiek sposób oszukałam pana? Czy ja w jakikolwiek sposób szukałam pieniążki pana w kieszeni, tak?
Niech pan znajdzie sobie pracę i grzecznie pan będzie zarabiał pieniędzy, tylko niech pan się nie rejestruje tutaj, ponieważ naprawdę ja zmęczyłem się słyszeć od pana, że dokładnie ja wcześniej z panem rozmawiałem. Ja naprawdę myślę, że ja rozmawiam z jakimś, nie wiem, człowiekiem, który nie miał wcześniej pracy i po prostu, no nie wiem, dlaczego pan straca swój czas i mówi jakieś bzdury, że ja wcześniej panem rozmawiam.